Ale teraz kopareczka chodzi. Rok po zakupie doprowadziliśmy do porządku. I on, tak mi się wydaje, tam są jeszcze jakieś drobne rzeczy, ale które już nie przeszkadzają w normalnej pracy, ale przede wszystkim jak teraz się ona fajnie zbiera. Tu mam delikatną górkę, a ona sobie tutaj bez jakiegoś zbędnego katowania na czwóreczce się buja, nabiera prędkości. Na równym 34, 35 z GPS-u tak się rozpędza. O, tak teraz jej trochę dam kitę, to widzicie, że no leci. Leci ta kopara. A z górki nawet jechałem 41, także no kurczę, trochę już był strach, ale dobry asfalt, góreczki, cisnąłem. Jedziemy rozsiewać wapno. Towaru nawalone, że się plandeka nie domyka. No, czuję ciągnik. 7 ton jest na pewno. Praca w re. Wapno rozładowujemy, rozsiewamy, znaczy się. A na pole życie wróciło. A, rosołek gorący. Drogi po powodzi są po prostu tragiczne tutaj. Kamienie, powyciągane dziury. Jadę 5 na godzinę. Nikt się tym nie chce zająć. Rok temu zgłaszałem, że ciężko jest dojechać na pole. To nawet nie chcieli mi podbić potwierdzenia, że zostało zgłoszenie przyjęte. A teraz zobaczcie. Tu jest praktycznie, ja pierniczę, 3 metry droga i wyżłobione przez wodę. Ktoś tutaj trochę już zasypał jakimś gruzem, ale wymyte przez wodę koryta. Także jak się maszyna zsunie, na przykład taki rozsiewacz zasypany, no to leżycie na boku. Dziękuję, do widzenia. No jak tu pracować, nie? Jak ja dłużej dojeżdżam na pola, jak pracuję na tych polach. No patrzcie, przecież ja nie udaję.